Nie wytykaj języka! Bo co? Bo Nie wytykaj języka, bo... bo... ba co? Bo co? Bo Można też mówić, nie wytykaj, bo Ci krowa nasika. A jak nie krowa, to do Bo nasze życie to tylko iskra w morzu czerni i rozkładu. Smile slow, musisz pomóc Puty na biały Avengers. Trzy gonią i pieciolatki poti się boi. Ona sama wytyka języki, język? X, <śles> Języka po co bobo? Bo? bo co, bo co łapkę w górę dostanę? Po co czy pikachu dostanie chomika? Wytyka języka, bo ci krowa nasika życzenia. Nie widzę.